Krótki film na temat wymiany grzałki w modelach ręcznych firmy bosite. Będzie potrzebny nam wkrętak krzyżakowy, zapasowa grzałka oraz w razie potrzeby osłona temperatury, czyli mika. Pokażemy to na przykładzie bosite D L, który ma dodatkowo termoparę w środku. Grzałki różnią się tym, że modele bez termopary tutaj mają ten otwór mniejszy. Modele z termoparą tutaj mają otwór, przez który przechodzi ten czujnik. Pamiętajcie o tym, aby całość urządzenia została wychłodzona oraz wyłączona całkowicie od prądu. Odkręcamy cztery śruby mocujące całą osłonę. Ściągamy osłonę, sprawdzamy stan osłony termicznej oraz rzadko, bo rzadko stan podkładki. Tutaj wystaje termopara. Delikatnie raz z jednej, raz z drugiej wyciągamy grzałkę z pinów, tak żeby nie uszkodzić termopary. Prawidłowo wciśnięta grzałka powinna być tutaj na równo z tym tworzywem w obudowie. Zakładamy podkładkę, zakładamy, wsuwamy osłonę termiczną i nakładamy całość osłony. Po złożeniu całości podłączamy do prądu i sprawdzamy, czy całość działa. W modelach z wyświetlaczem wystarczy ustawić testowo na przykład sto stopni. Całość po chwili się nagrzeje, czyli grzałka została wymieniona prawidłowo. W modelach bez wyświetlacza także ustawiamy na jedynkę lub dwójkę, tak żeby także zaczęło grzać, żeby sprawdzić, czy całość przebiegła prawidłowo.